Wjeżdżamy za chwilę do miejscowości mm, Złocieniec, gdzie tuż za znakiem mm, oznaczającym teren zabudowany znajduje się fotoradar. Aż dziw bierze, że nie jest ten fotoradar umiejscowiony zaraz kawałek dalej na ograniczeniu do czterdziestu kilometrów. No ale mimo wszystko, no, moim zdaniem jest tak postawiony, aby tutaj dla wjeżdżających, tak jak teraz my wjeżdżamy, a zlewał się z drzewa, natomiast z naprzeciwka no ewidentnie go nie widać. Jest przejście dla pieszych zaraz za znakiem. Proszę bardzo, koło drzewa fotoradar Straży Miejskiej Złocieniec. No i tu już jest czterdziestka, kawałek dalej.
Dzień dobry.
Dobry.
Panowie obaj?
Nie, to przechodni.
Nie? Przychodni.
Co się stało?
A nic się nie stało. Tak z ciekawości stanąłem zatrzymać się.
Pan skąd jest?
Ja? Obywatel.
To no dobrze, no.
No.
Taki przestraszony, że stoi fotoradar.
Ja przestraszony?
No.
Dlaczego pan uważa, że jestem przestraszony?
Nie wiem, no bo od razu zdjęcia robię.
No, robię, bo jestem ciekawy pracy Straży Miejskiej, Straży Gminnych.
Pa, powiem panu, że to akurat nie jest najciekawsze.
Nie?
Nie.
To dlaczego taki zawód pan wybrał akurat?
Najciekawsze akurat to zajęcie, mówię.
Aha, z fotoradarem.
Tak.
Kazali się panu ustawić, tak jest, nie?
No i człowiek stoi. No co mam zrobić?
No, ale tak się zastanawiam tylko akurat, dlaczego w tym miejscu, tak schowany przy drzewie. On robi w dwie, w dwie strony, nie?
Powiem, tu jest przejście, tak, dwie strony. Tu jest przejście dla pieszych, bardzo często uczęszczane, zwłaszcza popołudniami, nie?
No.
Tutaj do kościoła.
Mhm.
To, tak, no tak, tak, tak by, by wybrali lokalizację.
No tak, tak. Komendant wybrał.
Tak.
Ktoś tam w porozumieniu. No jasne, to wszystko jest...
I tak, tak wyznaczyli, no. Jest to na wylocie, tu zaraz jest czterdziestka, a tu dosyć tej czterdziestki bardzo szybko.
No tak, ale tu jeszcze jest pięćdziesiąt, nie? Bo tam jest na wlocie.
Tu jest, to jest pięćdziesiątka, to jest pięćdziesiątka, tam już jest czterdziestka, tam jest siedemdziesiąt.
Tak, tu jest jeszcze pięćdziesiąt, tam już czterdzieści. No, no, to cud, że nie, nie kazali panu stanąć tam na czterdziestce.
O, powiem panu, że co do niektórych lokalizacji to są gdzieniegdzie nieprzemyślane.
No są, są. Ja się tylko mówię, zastanawiam, dlaczego akurat z tamtej strony jadąc, drzewo zasłania ten fotoradar i go nie widać.
Powiem panu tak, no ustawiamy też z tej strony, tylko zależy od słońca.
No. No tak, bo to ma znaczenie.
Żeby obiektyw, w obiektyw nie świeciło, tak?
Mhm.
No, zazwyczaj tam pilnujemy z tamtej strony, bo to na wjazdowych bardziej. Tutaj no wyjazdowych to tam się mniej łapie, a żeby wjazdowych więcej pilnować.
Mhm.
Widzę, że pan nagrywa wszystko, tak?
Aha. Tak, cały czas.
Głosem.
Oczywiście.
Na YouTube można pooglądać, tak?
No, kiedyś będzie na pewno.
Kiedyś będzie. No, już miałem jedną przyjemność, pan się bardzo zestresował, bo stałem w rząśnicy.
Tak?
Bardzo mu się nie podobało, że stoi.
A dziwi się pan mieszkańcom? Kierowcom?
Dziwię się.
Dziwi się pan. Jeździ pan prywatnie też samochodem?
Dziwię się. Jeżdżę, przejeżdżam całą Polskę i jeszcze mi nic nie przyszło.
Tak? No. No i dobrze, i bardzo dobrze, bo widocznie jeździ pan przepisowo. Ja tylko, wie pan co, się zastanawiam,
Niestety, no czasami trzeba.
ja się tylko zastanawiam, dlaczego e, pieniądze z fotoradarów wpływają do Złocieńca na przykład, a nie do centrali w Warszawie i tam nie jest rozdzielane.
Ale... A to proszę pana, to nie ja. Siedzę tam na górze.
Ale wie pan dlaczego pytam, nie? Bo policja jak wystawi mandat, to oczywiście wszyscy jesteśmy za.
No tak, tylko że policja jest jednostką państwową, a my jesteśmy gminnymi.
No właśnie. Tak, no właśnie. I tu jest szkopuł.
No ale ja tych uprawnień nam nie nadawałem, tak?
No nie, ja nie mam do pana pretensji.
No.
Niech pan tego tak nie odbiera, absolutnie. To nie chodzi o pana personalnie, tylko kwestia tego, w jaki sposób te fotoradary są wykorzystywane faktycznie.
No niektóre gminy nagminnie to wykorzystują.
Otóż to.
No.
I o to właśnie chodzi.
No takie trzy w Polsce gminy, no i co na to poradzić?
Więcej, dużo więcej.
Więcej?
Trzy to są, no powiem tutaj w okolicy, nie?
Rekordowe.
Tak, tak, tak.
No to ja, ja mówię o tych rekordowych, bo tak to tam ogólnie, a nie, no może tu jeszcze by się znalazła jedna taka.
Mhm.
U nas niedaleko. Ale tak to.
No właśnie, no i ewidentne łatanie dziur, nie? W budżecie na przykład, tak bywa.
Miejmy nadzieję, że w końcu to, co tam trochę próbują, że to pójdzie jednak na drogi, a nie na łatanie dziury budżetowej, w sensie, bo są długi.
Wierzy pan w to? Ale tak szczerze, wierzy pan w to?
Trzeba w coś wierzyć.
<laughs> No właśnie, tak jak mówię, gdyby te pieniądze trafiały do centrali, do jednego miejsca, tak, i stamtąd były rozdzielane na drogi, na to, co potrzebujemy, to okej, się zgodzę, nie?
Powie mi pan, no. No i dobrze, dobrze, to mi teraz pan powie. A czy jak w centrali mają pieniądze i rozdzielają je wszystkie na to, co trzeba? Zobaczy pan w zeszłym roku, ile pieniędzy przepadło, yy, które miało iść na drogę.
To już jest osobna sprawa.
Czyli tam, tam u góry też nie ma porządku, tak? A żeby góra robiła dobrze, to by, myślę, że i tu by było lepiej i połowę mniej tej roboty by było, w sensie z tym fotoradarami by się gorzej się paliło.
Ja nie twierdzę, że jest. Mhm. Czyli zniknęłoby trochę z dróg, nie? Tych. Chociażby tych, przez straże miejskie, gminne wystawiane.
Myślę, myślę, że to pewnie by się zdarzało. Jeżeli by to trochę jednak uregulowali tak jak trzeba.
No właśnie. Gdyby tylko miał ktoś nad tym kontrolę taką częściową, a nie każda gmina, każdy wójt.
Żeby, jak to powiem, żeby ryba nie psuła się od głowy, to by było dobrze.
A, no tak, tak to właśnie jest. I o to w tym wszystkim tak naprawdę chodzi.
Tak.
No.
A widzi pan, jak zwalniają, zaczynają się
Wie pan, ja też jestem zwolennikiem tego, żeby karać tych, którzy naprawdę przekraczają przepisy.
To jest typowo prewencyjne w tym momencie.
E, no, do, nie do końca bym się zgodził.
No to drzewo, drzewo i tak do wycięcia będzie szło.
No bo z drugiej strony, ale w tym momencie jadąc z drugiej strony nie widać tego. Z tej też na tle drzewa, więc nie do końca go widać.
Ale to jakbym postawił na tle lampy, pięć metrów od lampy i się zlewało z lampą, też by ludzie narzekali. Bo się zlewa, bo to, bo tam.
No powiem panu tak, no pana samochód nie jest jeszcze jakoś bardzo ukryty, ale zdarzają się takie, które stoją
Powiem pan, że kierowca. No powiem, w Chociwlu ostatnio jechałem, to się za głowę złapałem, jak tam ustawiają.
koło stadionu. W rowie, a samochód na dodatek jeszcze prywatny, z jakimiś śląskimi rejestracjami, w ogóle schowany na stadionie.
No to widzę, że pan czai.
Aha.
Bo ja chciałem sobie właśnie zdjęcie pstryknąć, jak to ciekawie, gdzie niegdzie ustawiają stadion.
No właśnie. Pochowane, tak jakoś.
Akurat ja wiem, czy schowany, stoi w pasie drogi.
No dobra, no, no stoi, no ja mówię, no moim zdaniem to jeszcze tak może gdzieś kawałek bliżej, tam by stał, to nie byłoby problemu.
Według
Ale druga rzecz, wie pan, co mnie tylko jeszcze zastanawia, bo tak w tle tego fotoradara tu jest ten parking, czy te samochody nie odbijają tego sygnału, drzewa i te?
różne, różne. Nie, już jest taki przestrzeń, że nie jest na dół, na dół.
Nie? To też jest klucz, nie? A druga rzecz, dwadzieścia dwa stopnie?
No wiem, wiem.
Bo tak nie, nie mogłem złapać szczerbinki, te drzewo mi przeszkadzało i nie chciałem już tam...
No bo tak głowę trzeba wsadzić, jest ustawione według szczerbinki tam.
No.
Nie? Widzi pan?
I takich ewidentnie karać.
No i się udało.
A ciekaw jestem, czy mu zrobiło.
Nie wiem, błyśnie go, musiałoby błysnąć.
Nie zrobiło, nie? Aha.
Pewnie się zasłonił jeszcze w międzyczasie za tym samochodem.
No właśnie.
Także takich właśnie się.